Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj prosty przepis. Chciałabym Wam pokazać, jak robię placki ziemniaczane. W plackach ziemniaczanych ważny jest rodzaj ziemniaków. Także ja dzisiaj byłam u nas na targu, kupiłam ziemniaki i te ziemniaki tutaj w Niemczech nazywają się Laura. Tak mi pani poradziła, że te będą najlepsze. Tutaj mam kilo ziemniaków, ja już sobie je pozwoliłam właśnie na takich oczkach zetrzeć na tarce. Co będziemy jeszcze potrzebować? Ja tutaj mam przygotowane 3 łyżki mąki pszennej, 2 jajka, 2 cebule, które również zetrę zaraz, 2 ząbeczki czosnku, sól, pieprz do smaku i łyżka śmietany. Ona spowoduje, że nasze placki będą złociste. Można też dodać troszeczkę mleczka, wtedy one są naprawdę złociste. Ja sobie teraz właśnie na tych oczkach również zetrę tą cebulę, te dwie cebule i potem pokażę Wam, co dalej. No i tutaj cebulkę już mam startą, trochę sobie przy tarciu popłakałam. I teraz sobie to wszystko ładnie wymieszamy. Tą naszą mąkę, naszą śmietankę. Wbijemy 2 jajka. Jedno poleciało i drugie poleciało. I sobie przeciśniemy te 2 ząbki czosnku. O, tak. I jeszcze jeden ląduje w przeciskarce i jest gotowe. Tak. I teraz wiadomo, jak kto lubi do smaku sól. Ja sobie troszkę to posolę. Będziemy to jeść dzisiaj z gulaszem, więc nie będę za dużo solić, bo sos mi wyszedł fajnie słony. I pieprz. Pieprzu dam troszkę więcej. I teraz to sobie wszystko ładnie wymieszamy. O, żeby nam się wszystkie składniki na nasze placki ładnie połączyły. I zaraz przemieszczę się do pieca, czy tam, gdzie się piecze, i pokażę Wam na 3 placuszkach, jak one u nas wyglądają po upieczeniu.
Te nasze placki ziemniaczane. Tak wygląda nasze ciasto. Także ja się zaraz przemieszczę, postawię sobie olej, nastawię sobie olej na piec i pokażę Wam na przykładzie trzech placuszków, jak to wygląda. No i tutaj olej mi się już fajnie rozgrzewa, musi być naprawdę nagrzany, żeby placki od razu nam się pięknie smażyły. Ja przypuszczam, że już mam ten olej. O. I oleju dałam troszeczkę, ups, więcej, żeby nie dolewać, bo jak się dolewa, wtedy nam się chłodzi olej i placki dużo oleju naciągają. Dlatego tutaj usmażymy z Wami trzy piękne placki. O, ja już sobie przygotowałam tutaj, nie wiem czy widać, kawałek tacki z papierem ręcznikowym, żeby nam te placuszki fajnie sobie od oleju się odsączyły. Także tutaj je sobie już tak lekko poruszam podczas smażenia. O, tak. I ostatni placek. Może sobie leciutko teraz piec zmniejszę i będziemy smażyć. Ja je zawsze sobie tak obkręcam, bo mi tutaj ze środka bardziej smaży ta patelnia, więc żeby z każdej strony były ładnie, równomiernie zarumienione, także sobie je tak przekręcam. Jak je przewrócę, pokażę Wam, jak wyglądają. O, jestem z powrotem, tutaj już placuszki są przewrócone. Wyglądają naprawdę, naprawdę smakowicie. Także będę sobie je smażyć. Jak mi się odtłuszczą, wtedy Wam pokażę, jak ja je jem. Ja je jem na przykład, tak się nauczyłam, albo mnie tak nauczyła mama pamiętam to od dzieciństwa, jadłam zawsze placki ziemniaczane z śmietaną kwaśną i cukrem. Natomiast tutaj w domu u mnie jedzą bardziej na słono, dlatego różne, no oczywiście wiadomo, placki ziemniaczane można jeść z różnymi sosami i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja najbardziej lubię placki z bitą śmietaną, z kwaśną śmietaną plus cukier. Także tak z Wami tego placka skosztuję, jak mi oczywiście troszeczkę się odstoi, odsączy od oleju i będzie troszeczkę chłodniejszy. Także do zaraz.
No i tutaj tak wyglądają te moje placuszki ziemniaczane. Także tutaj teraz jeden <clears throat> z Wami spróbuję. Troszeczkę się już odsączył. Ja, tak jak powiedziałam, używam śmietanki kwaśnej na placka. Tak sobie to rozcieram i posypuję cukrem, bo tak mi smakuje najbardziej i tak się nauczyłam. W dzieciństwie to jest właśnie mój smak dzieciństwa. Jak tam babcia dawała nam placuszki. Więc teraz sobie z Wami jednego placuszka spróbuję. Pokażę Wam, jak wygląda tutaj w środku. Jest chrupiący, pyszny. Naprawdę polecam przepis. Życzę wszystkiego dobrego, miłej niedzieli, soboty jeszcze. Trzymajcie się cieplutko i do następnego razu. I dziękuję za wszystkie komentarze. Dziękuję. Do następnego razu. Pa, pa!